Cześć, witam serdecznie w przedostatnim odcinku z kanionów. Postanowiłem jednak 4 trasy poziomu czarnego wrzucić w jeden materiał. Ale na to ma wpływ też sytuacja, która niestety mi się bardzo nie spodobała, czyli wysypał mi się plik z przejazdu na E04. W tym sensie, że po prostu nie jestem w stanie tego filmu przetworzyć w żaden sposób, gdyż występuje jakiś dziwny błąd. I program się zawiesza. Każdy jeden, który próbuje użyć do tego, żeby przetworzyć ten film, no niestety nie odpowiada. To jest niesamowicie smutna historia, dlatego że R04 był najtrudniejszą trasą i nie ma takiej opcji, żebym po prostu jechał to jeszcze raz. Dostaniecie powtórkę na sam koniec, właśnie z tego przejazdu, ale w ramach rekompensaty będą 4 traski w jednym odcinku. Coś za coś. A więc jeżeli gdzieś jest strata, to trzeba też jakiś zysk do tego dorzucić, prawda? No więc zyskiem będą 4 trasy. Zaczynamy od E01. Najkrótsza traska z całego zestawu poziomu czarnego. Nawet mi się wydawało, że okej, zaczyna się całkiem nieźle. Niecała minuta przejazdu, a pewnie na spokojnie sobie z autorem dam radę. No i w zasadzie tyle było mojego, że nic absolutnie się nie sprawdziło z tych moich przypuszczeń, bo trasa jest niesamowicie ciężka. Autor ma piekielnie dobry czas, zresztą już ma wszędzie dobry czas, od E01 do 04. Więc to będzie taki przegląd prawdziwego hardkoru, że prawdziwego piekła na tych czterech traskach, które tutaj zobaczycie w jednym materiale. Tak, to było największe wyzwanie w całych kanionach. Od E1 do E4, wszystko absolutnie wyśrubowane. Wyniki niesamowicie dla mnie trudne do pobicia. E1 jest o tyle problematyczna, że jest to trasa absolutnie typu speed i to jeszcze w połączenia z trasą platformową. A to już przyjemne do jeżdżenia dla mnie nie było. Masę kłopotów z tym wyścigiem, z poprawianiem w ogóle jakichkolwiek rekordów, z docieraniem na metę był problem niemały, a co dopiero jakieś czasy dobre kręcić. Także trasa mocno mnie wkurzyła, zalazła mi za skórę. No i zeżarła mi parę godzin z życia, bo z 2 albo 3 godziny tutaj jeździłem na pewno. Także zobaczcie, niby trasa krótka, poniżej minuty, a jeździłem po niej tyle, co na przykład na multilapie C05. Tyle walki mnie to kosztowało. Około 3 godzin. No. Nie było to nic miłego i raczej bym wolał już o tym zapomnieć. Także fajnie, że jest to już za mną i nie muszę tego powtarzać. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej mowy.
No ale to też pokazuje właśnie, <clears throat> jak strasznie ciężko się zrobiło pod sam koniec. Więc to nie jest taka bułka z masłem, te kaniony, to nie jest kaszka z mleczkiem. I ta gra sama się na pewno nie przejdzie. Trzeba będzie tutaj dużo się napracować w pewnych momentach. Szczególnie na poziomie czarnym. Bez umiejętności ani rusz. No i bez cierpliwości też. Tak. I tak jak łamałem po kilka tras na dzień do D14, tak było cały czas, że po parę tras, czasem po 5, po 6, nieraz po 4, no ale każdego dnia łamałem więcej niż jedną. Tak na czarnym już tylko jedna dziennie. I to z wielkim bólem. Aczkolwiek trzeba też powiedzieć, że nie było sytuacji mimo wszystko, gdzie którakolwiek z tras zająłby mi na przykład 2 dni. Bo nie było czegoś takiego. Więc no, rekord ani wali, ani stadionów tutaj nie zostanie pobity. Znaczy, nie zostanie, to jeszcze nie wiadomo, bo została E05. Ale sprawdziłem sobie tak pobieżnie traskę, na czym ona polega i powiem wam, nie wygląda na trudną i wydaje się być najbardziej do ogarnięcia ze wszystkich z poziomu czarnego, więc może też w miarę szybko sobie z tym poradzę. No mam nadzieję. Tutaj znowu jakaś strata mi się zrobiła. Ale tu miałem trochę lepszy najazd, lepszy drift. Niestety końcówka żałosna, bo nigdzie już nie trafiłem i wyniosło mnie całkowicie na ścianę. A tutaj każdy jeden delikatny błąd kończy marzenia, nie tylko mówię już o medalu autora, ale o tym, żeby wyścig zakończyć na mecie. Raczej to się nie zdarzy, bo przy tych prędkościach utrata kontroli nad pojazdem jest tragiczna w skutkach. Tak to już zazwyczaj bywa w TMC. Szczególnie tutaj, kiedy musimy bardzo precyzyjnie panować nad driftami przy niesamowicie olbrzymich prędkościach, bo niemalże 600 km na godzinę. To jest niebywałe. Tutaj znowu duszek mi mój odstawał, ale coś chyba udało mi się poprawić. Tu na pewno lepiej trochę trafiłem. No i ten najazd był chyba lepszy, mi się wydaje, bo to jest bodajże próba rekordowa. Tak, tutaj wszystko wyszło mi bardzo czyściutko. Mało tego, pod świetnym kątem mi się samochód ustawił, już nic nie trzeba było korygować. Od razu najazd na tę pętlę, na tą beczkę kamienną i dotarcie na metę z kilkudziesięcioma setnymi przewagi. Okazało się, że to wystarczyło już na autora. 47,854. Na miejsce w Polsce, no niezbyt wybitne. Ale i tak jestem zadowolony. I to bardzo, że tego autora zdobyłem. Także E1 mamy za sobą.
Jak mówię, trasa najkrótsza, ale to nie znaczy, że była jakaś prosta. Bo uzyskać tę przewagę to było dla mnie naprawdę ciężkie wyzwanie. Następna traska w naszym zestawie E02. Trasa, którą określam za jedną z najlepszych w całej Trackmanii. Dwa chyba nawet bym powiedział, nie tylko w kanionach. Naprawdę świetna, robiąca piorunujące wrażenie, na mnie przynajmniej. Szybkościowa. No i fajnie to jest naprawdę zrobione. Kurde, bardzo dobry wyścig. Nieprawdopodobnie emocjonujący. No ale też znowu autor się tu nieźle popisał, dobry czas wykręcił, więc nie dał sobie już tak w kaszę dmuchać jak do tej pory. I trzeba było się znowu namęczyć, trzeba było się napocić, żeby tego autora wykręcić, żeby go przebić, żeby jakiś czas solidny zdobyć. A to nie było proste, bo trasa pokręcona, powyginana. Też, o, chociażby w tym momencie widać, że lekko platformowa. No i zabójczo szybka. Tutaj ciągle lecimy na full speed, więc można powiedzieć, że dwie trasy z rzędu, i E01 i E02, to były trasy absolutnie nastawione na full speed. Kolejny element platformowy, czyli skakanie pomiędzy odcinkami toru poprzerywanego. Tu miałem 10 setnych przewagi, ale pewnie zepsułem coś gdzieś po drodze. Tak, to jest też ciężko wymierzyć, bo trasa nachylona i falista. Potem mamy szutr, z którego bardzo łatwo nie wyjść czysto, co zresztą było widać. Trzeba dobrze w zakręty wchodzić delikatnym ślizgiem i zmieniać strony. No ale same pomysły widać, że były naprawdę intrygujące i, jak powiedziałem, robiące bardzo dobre wrażenie. Stąd też moja ocena dla poziomu czarnego jest najwyższą z możliwych. To jest poziom absolutnie fenomenalny, trzeba powiedzieć szczerze. Wszystkie trasy, nie dość, że trudne, to trzymające wysoki poziom. No E04 to możemy się trochę tu pokłócić, czy faktycznie za jedną z najlepszych bym ją uznał, ale do tego dojdziemy później. Natomiast E1, E2, E3 absolutny fenomen. Naprawdę frajda była niesamowita zjeżdżenia po takich trasach jak chociażby tego typu. No tutaj już szut trochę lepiej pokonywany. Mimo że wygenerowałem sobie stratę ponad 20 setnych. No i w ten korytarz trafić, a właśnie, nie jest łatwo. Trasa nachylona i to dosyć mocno. I to jeszcze w taki sposób, że mamy ściany bardzo blisko, w które łatwo przyrżnąć.
Więc w tamtym miejscu chyba najczęściej kończyłem wyścig. Właśnie w tym leciutkim tunelu. Bardzo, bardzo dużo razy skopałem, rozbijając się tam o ścianę. Właśnie w tunelu. Później jest jeszcze jeden ciężki fragment, nieco dalej. Pewnie do tego dojdziemy, być może już przy próbie rekordowej dopiero, więc zobaczycie, o co chodzi. No tak czy inaczej, nie było takiego momentu, który można określić za super łatwy na tej trasie. Wszędzie trzeba było się mieć na baczności. Wszędzie można było coś diametralnie i masakrycznie zepsuć. No i też, jak widać, niełatwo było mi przewagę jakąkolwiek wypracować nad sobą. Zazwyczaj kończyło się stratą tych paru dziesięciu setnych, ale przy takim wyścigu i przy rekordach, które tutaj bijemy, te parę dziesiąt setnych okazuje się czasami no kluczowe. Tym razem trafione, idealnie, od razu skok pod kątem, żeby wycelować dobrze w dalszą część trasy. Mimo to dalej była strata do siebie samego. No i tu już trochę lepiej pojechałem. Minimalna obcierka o bandę, natomiast nie miało to większego wpływu na prędkość, co dziwne. I okazało się, że po tym przejeździe jest autor. Mało tego, jeszcze tu <laughs> w szczyt punktu kontrolnego uderzyłem w konstrukcję. Ale i tak skończyło się autorem, chociaż wygrałem bardzo małą różnicą. Już nie pamiętam dokładnie ile, ale naprawdę była minimalna. Zaraz sobie zobaczymy, ile to było dokładnie. No, niech się wszystko ładnie załaduje. I zaraz się dowiemy. Ta. <laughs> 200 ludzie. 200 na takiej trasie, niesamowite. No i E03, to jest dopiero trasa, to jest dopiero hardcore. E03 Acrobatic, który no wyrywa z butów po prostu, jak się po tym jeździ. No nieprawdopodobnie trudny wyścig. Nieprawdopodobnie ciężki acrobatic, to mało powiedziane, to mało powiedziane. Zresztą zobaczycie sami, jak ta trasa jest skonstruowana i co tu się dzieje. Kurde, to było naprawdę trudne i hardkorowe do zrobienia. Czas autora też trzeba przyznać, naprawdę bardzo dobry. Tutaj pierwszy trudny moment, czyli skok w dziurę i to trzeba tak zrobić, żeby jeszcze w miarę dobrą prędkość mieć po skoku. Teraz następnie w tym miejscu platformowość, poprzerywane elementy toru. Trzeba dobrze to pokonać, bo inaczej kończy się tak, jak to było widać na obrazku powyżej.
Samą pętlę też bardzo często przejeżdżałem nieczysto, więc trudno było mi ten fragment dobrze sobie ułożyć już na samym początku wyścigu. Mało tego, tutaj się też na tym skoku dużo czasem traci, jak źle wylądujemy. A tu już była mi potrzebna naprawdę no każda przewaga, jaką tylko mogłem zdobyć. Chyba w tym momencie, jeżeli się nie mylę, z autorem przegrywałem przy obecnym rekordzie, z jakim się ścigałem, 20 setnymi ludzie. 20 setnych mi zabrakło wcześniej, żeby autora pokonać. No to było nieprawdopodobne. Kurde, tak niewielka strata. I musiałem całą trasę jeszcze raz ćwiczyć i śrubować. Najgorsze jest pierwsze pół trasy. To jest absolutnie najtrudniejsza część do zrobienia. Później już no, w miarę to jest do wyćwiczenia już trochę lepiej. Zresztą później zobaczycie. Jest tu jeden moment, na który zwrócę szczególnie uwagę, który warto zapamiętać, bo to wam też pomoże tego autora zdobyć. Na razie tam jeszcze nie dotarłem ani razu, no dlatego, że właśnie pierwsza połowa trasy była dla mnie największym koszmarem, największym zmaganiem, a do drugiej połowy bardzo ciężko. Najzwyczajniej w świecie nie docierałem, bo gdybym docierał, to tego autora bym dużo szybciej zdobył. Bo tu już koncepcję miałem absolutnie wypracowaną na to, co chcę zrobić w drugiej połówce. No ale przede wszystkim musiałem znaleźć chociaż trochę przewagi w części pierwszej tej trasy, albo przynajmniej jak najmniej straty, żeby uzyskać do siebie samego. A to niestety było dosyć trudne. Tu o mało co bym się rozbił. Nie wiem, jakim cudem ja tam trafiłem. No ale znowu, nachylona część toru i to jeszcze poprzecinana. Także platformowość w dalszym ciągu daje sobie znać. Tym razem się utrzymałem w miarę czysto. Mamy świetną rampę. I teraz jeden z najtrudniejszych fragmentów, czyli zaraz po tym drifcie wchodzimy w ciasną uliczkę i to jeszcze tak powyginaną, że tu bardzo łatwo stracić kontrolę. To jest nieprawdopodobne, jak można tutaj wszystko dosłownie zepsuć. A jeżeli spowolnimy za dużo, to nie trafimy tym skokiem, który żeście widzieli. Akurat w tym momencie przywaliłem w silos. Ale zazwyczaj, jeżeli no, chcemy trochę wolniej pojechać ten fragment z powyginaną trasą, to mamy prędkości za mało i nie trafiamy już tam na kolejną część tego etapu, tylko przyrżniemy gdzieś w środek trasy i zatrzymamy się, rozbijemy, wylecimy i do widzenia.
I to był naprawdę bardzo, bardzo trudny moment dla mnie do przejechania. Niesamowicie mnie irytował i wcale mnie nie cieszyło, że musiałem jeszcze raz po tym jeździć. No niestety. Trzeba było się uzbroić w cierpliwość, trzeba było się uzbroić jeszcze w dużą porcję nerwów. Zobaczcie, jak skasowany samochód w tym momencie jest. Po tym lądowaniu, no, rozbity i z przodu, nie, i z tyłu, dosłownie cały. Ale to nie ma znaczenia, czy rozbity, czy nie. Ważne, że jeszcze był w stanie jechać, maska odpadła. <laughs> Ale trzymamy się, jedziemy dalej. Wiem, że z tak skasowanym samochodem właśnie dotarłem na metę, być może to jest ten przejazd. No i tutaj klucz, moi kochani, w tym miejscu celujemy na ścianę. Jest to wallbang, który nas pięknie ustawia w ten fragment, który widzieliście. On nas po prostu ustawia perfekcyjnie. Samochód jest prostowany i mieścimy się w te ciasne łuki idealnie, że nic nie trzeba korygować, więc uderzenie w ścianę to jest klucz do sukcesu. Następnie tutaj ciasna uliczka i skok bardzo trudny do wykonania. Na szczęście trafiłem. Tu jeszcze przegrywałem 16 setnymi ze sobą. Ale jeszcze było gdzie nadrabiać. O, tu bym się rozbił. Natomiast nie odpuściłem. Chciałem jechać tu dalej do końca. No strata nie była duża. Jeszcze można było to ugrać. Potrzebowałem 20 setnych. Na razie miałem tylko 3 setne. Niewiele. Ale tutaj zastosowałem kolejny wallbang, który mnie świetnie znowu ustawił. O, tutaj na ten skok, żeby trafić na rurę czyściutko i pojechać prosto na metę. Pokonać tym samym autora. Osiągnąć czas poniżej 2.02. Prawie że poniżej 2.01. No i witam Was po króciutkim cięciu. Widzimy się już i słyszymy właściwie z komentarzem na żywo. Jesteśmy w edytorze powtórek. Stąd też postanowiłem pokazać Wam mój przejazd ostatni na E04. Jak powiedziałem, filmik mi się kompletnie popsuł, jest nie do zmontowania to, co przejeżdżałem właśnie na tej trasie, więc chociaż z powtórki zobaczycie mój przejazd, który już zapewnia Wam medal autora. Trasa bardzo trudna, najtrudniejsza w całej grze. Odpalmy sobie. Zobaczmy, jak to szło. Trochę też szczęśliwie tego autora zdobyłem, bo trasa jest niesamowicie dużym, ciężkim, piekielnym wręcz wyzwaniem. Ciasne ulice, non-stop, mało tego, niemożliwie wręcz trasa powyginana. Zobaczcie na to. Tutaj można stracić bardzo dużo. Obcierka o bandę, która trochę mi pomogła, ja wam powiem. Trochę mi pomogła ustawić samochód. Więc przydała się, bo tam trzeba mieć naprawdę mniejszą prędkość przy pokonywaniu tych fal. Tu już wszystko bardzo dobrze wyszło. Skok pod kątem.
Idealnie, wszędzie się zmieściłem. Tu już miałem ponad 70 setnych przewagi nad sobą. Potrzebowałem pół sekundy przewagi, żeby autora zdobyć. Na razie wyglądało to do tego momentu bardzo dobrze. Kolejne ciasne, pofałdowane drogi. Tu jest bardzo ważny drift, żeby jak najszybciej z niego wyjść. Z jak największą prędkością. I następnie jak najmniej stracić tutaj, przy drifcie na tym szutrze. To jest klucz do sukcesu. Jeżeli pojedziecie to za wolno, nawet nie macie co myśleć o autorze. Nie ma takiej po prostu opcji, bo autor pojechał tu zbyt dobrze, zbyt dobry wynik wykręcił, żeby pozwolić sobie na jakąkolwiek wtopę w tamtym miejscu. Następny trudny fragment jest tutaj, ale znowu obitka o bandę, która mi niesamowicie pomogła, bo gdybym nie zredukował prędkości, wyleciałbym prawdopodobnie z toru na tych falach. One są zabójcze i niebezpieczne, także aż ciężko sobie wyobrazić. Tu już mieliśmy końcówkę. Z tym skokiem też wolałem troszeczkę sobie zwolnić, miałem ponad sekundę przewagi, więc mogłem troszkę zredukować prędkość i po prostu zagrać tak, jak już kiedyś mówiłem, zagrać tak, żeby zdobyć autora i to się faktycznie udało, dotarłem na metę. Zaraz zobaczymy sobie jeszcze czas, tak, wróćmy do menu, kaniony. 98% gry mamy zakończone, wedle tego, co jest tu napisane. Poziom czarny, E04. No i zobaczymy, jaką różnicę udało mi się wykręcić pomiędzy sobą a medalem autorskim. Więc po raz pierwszy w naszej serii z jakiejkolwiek TM mieliśmy przejazd pokazany z powtórki tylko, no ale jak powiedziałem, trasa jest zbyt trudna, zbyt ciężka, zbyt hardkorowa, żebym jeszcze raz tu jeździł. Nie ma takiej opcji. Natomiast pół sekundy różnicy, tyle mi się udało zdobyć. Zjechałem poniżej minuty 51 sekund. Możemy sobie zobaczyć rekordy światowe jeszcze. Na Pomorzu pierwszy, 11 w Polsce, 216 w Europie, 267 na świecie. No i to byłoby na tyle. Zostało nam jeszcze, moi kochani, E05, multilap na 15 okrążeń. Multilap troszkę krótszy o te parę minut od E05 Valley. Ja traskę sprawdziłem. Tam parę okrążeń sobie pojechałem po tym, żeby się przyzwyczaić do traski i powiem wam, że jest to do ogarnięcia jak najbardziej. Więc myślę, że nie poświęcę tu zbyt dużo czasu na tę trasę. Jeszcze zależy, jak to będzie szło, ale myślę, że dosyć szybko w jeden dzień powinienem tutaj sobie z tą trasą poradzić i zamknąć tym samym całe kaniony. No to nic, mam nadzieję, że się podobało. Dostaliście aż 4 trasy z poziomu czarnego w jednym materiale, tego też jeszcze nie było jak dotąd. I pozostaje mi was tylko pożegnać i zaprosić do ostatniego materiału oficjalnego z kampanii w Trackmanii 2 Canyon, czyli do trasy E05. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.